Dzień dobry, moi mili Państwo. Oskar Podolski z tej strony. Witam Was na moim kanale na YouTubie, na którym uczę, jak grać na perkusji. Na co dzień gram z Agnieszką Chylińską. Robię warsztaty perkusyjne w całym kraju. Udzielam lekcji online, czy też w realu. Również jestem twórcą kursów online, które cieszą się dużym powodzeniem i bardzo serdecznie zapraszam na stronę www.podolskidrumstudio.pl. Tam znajdziecie moje kursy online, a najlepiej to już w ogóle załapać się na webinar, czy też webinary, o których informuję najczęściej na moich social mediach, takich jak Instagram, Facebook, czy nawet tutaj na YouTubie w shortsach. Aha, i na TikToku też jestem. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii Dobrze Wszystkim Nieznane. Dzisiaj bierzemy pod lupę piosenkę zespołu Blink 182, Dogs Eating Dogs. Fajny numer, ciekawa partia, więc nigdy tego na części pierwszej nie rozkładałem, tak więc idę na żywioł, więc posłuchajmy. Dodam tylko, że na bębnach tutaj gra pan Travis Barker. Travis Barker. Travis Barker. Tak, Travis Barker. No, inspiracja, generalnie ikona i postać globalna w ogóle, nie? Więc wszyscy, którzy grają na bębnach, to no nie ma szans, żebyś nie wiedział, kim jest Travis Barker. Więc posłuchajmy w takim razie piosenki. Dobra, początek. To są szesnastki. On tutaj gra na pewno między stopą a werblem coś takiego. A crash tutaj jest grany jakby chyba w grupach po trzy. Niech no spróbuję. Tak, dokładnie, to jest coś takiego. No, czyli uwaga, jeśli interesują cię takie patenty właśnie tego typu, to przerób mój kurs dotyczący grupowania po trzy. To jest kurs, w którym pokazuję, jak robić groove'y, jak tworzyć przejścia tego typu, czy robić groove'y w stylu... Więc godzinny materiał, chyba z 33 przykłady. Koniec reklam. Dobra. Więc to jest na pewno grane w ten sposób. No i ja od razu to słyszę i myślę, że każdy bębniarz grający rockowo już jakiś czas to jest w stanie przejść takie rzeczy. Więc zagram to powoli teraz.
Nie? Czyli jest raz crash wypada na werbel, a raz wypada na stopę. I ten patent jest powtarzany w kółko. I potem jest jeszcze wykończenie. Chyba tak. Tak, dwa razy werbel. Z crashem. Na bank. I potem jest I feeling, I got a feeling. <laughs>
I got a feeling, I got a feeling.
Oczywiście słynne, nie? To jest prawa, lewa, prawa stopa. Na moim kanale YouTube pierwszy odcinek, jaki chyba dodałem, edukacyjny, to jest właśnie dotyczący tego, nie? W tej sali wszystko nagrywałem, więc obczaj sobie. Albo ja wam w ogóle podlinkuję na dole w opisie, nie? Tak więc początek jest...
I got a feeling, I got a feeling. These broken nights and bitter ends, we will always starve and devour our closest friends, my beautiful friends. Paranoia, my paranoia. Can't let it go, it never lets me go. What am I feeling? Why am I feeling? We're cast into the freezing cold. Dogs.
Dobra, to jest klasyczny groove w zasadzie, to jest dokładnie coś takiego, tak jakbym grał na hi-hacie coś takiego, nie? Czekam, muszę sobie podwyżyć ten hi-hat, bo mam go tak do open-handed ustawionego bardziej. Dobra. Tylko że on to gra na floorze. I tam jest potem crash z werblem. Co któryś obrót, nie? Więc on na pewno to robi.
To jest proste. Zobacz, to wynika dokładnie z tego, tak jak grałem rytm tego typu i robił to wyprzedzenie na werblu, nie? Cyta. Czyli przekładam prawą łapę tu na floor i te wyprzedzenie tylko i wyłącznie przenoszę tutaj na ten pierwszy tom. Spójrz. No i jest jeszcze zmieniona podstawa, że stopa inaczej gra, była tum tum ta, tum tum ta, tum tum ta, tum tum ta, tum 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 ta. Nie? No i potem jest jeszcze z werblem uderzany crash. No tylko tempo, wiadomo, nie? Jest tutaj szybkie i żeby jeszcze to wytrzymać. No i tu też wychodzi, że Travis ma tak porobione rzeczy na werblu, że jak ktoś przychodzi na lekcję do mnie i gra w ten sposób, to nie ma szans, jeżeli nie ma pracy nadgarstka rozwiniętej do tego stopnia, to jest to, o czymś powtarzam, że nie ma grania czegoś takiego. Jak ktoś wam pokazuje tak, to to jest źle, nie? Jak ćwiczysz i grasz powoli, to tak będziesz grał szybko. Rozumiesz? Więc jeżeli ćwiczysz tak i ten ruch chcesz przyspieszać, bo ciało jakby rozumie, że to jest tak i to przyspieszamy, to fizycznie nie będzie czasu na to, żeby grać szybko jedynki w ten sposób. Jeżeli ty grasz z tego biegu, nie? Taka dygresja mała. Więc on, jak to gra tutaj na tym, to mu ten floor nie gaśnie, to nie jest. To, bo to ustrojstwo nie odbija, nie? Wiesz, tu masz, jest fajnie, ale tu jest już koniec, nie? Więc w szybkim tempie to jest... Zresztą zobaczmy z muzą, spróbuję kawałek zagrać tego z nimi, nie?
I got a feeling, I got a feeling. Broken nights and bitter ends. We will always starve and devour our closest friends, my beautiful friends, the loyal My paranoia can't let it go, it never lets me go. What am I feeling? Why am I feeling? We're cast into the freezing cold.
Ja już czuję po łapie, że to nie jest jeszcze, wiesz, ten poziom rozgrzania i też rozegrania w takich patentach, żebym miał to na luzie. To naprawdę trzeba być killerem, to trzeba być maszyną, żeby takie rzeczy grać i nie siłowo. No i co? I on tutaj wchodzi w jakiś patent zaraz na werbel, nie? Który jest też tak czysto zagrany, że oh my god.
Go. What am I feeling? Why am I feeling? We're cast into the freezing cold. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating
Jedynki się kłaniają, moi drodzy. To jest chyba... I chyba tam stopę. No, powoli. Więc nie gram, jak widzicie. Ja nawet nie czuję spięcia tu w tym. Dopiero faktycznie chyba, że robiłbym. No ale też nie grasz tak cały numer, nie? Więc on ma te rzeczy porobione strasznie dobrze, strasznie dobrze. Ale to jest jakby życie wokół tego, żebyś tak grał.
the freezing cold. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating.
Tak, on dobija z akcentem i tam nie ma tej wcześniejszego akcentu, to jest po prostu naprawą wszystko wypada. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. No, coś w tym stylu. Spróbujemy z nim? Spoko. No jest to do zagrania, aczkolwiek wymaga to już techniki faktycznie. Więc nie samego, tak jak niektórzy robią, że jest styl na Travisa Barkera, kumaci wiedzą, o co chodzi, że masz tego toma równego z werblem i w ogóle, ale masz do bani technikę i dajesz sobie daszek do tyłu i grasz, wiesz, jak Travis, nie? I do crashy sięgasz tu i jest fajnie, ale nie umiesz zagrać po prostu czysto czegoś takiego, to jest ściema. <laughs>
Eating dogs, dogs eating dogs. First.
Zajebista partia. To jest między innymi zajebiście napisana partia. Napisana, wymyślona. Inteligentna, nie? To jest takie catchy. Catchy, tricky, cheeky. <laughs> Na pewno w ten sposób. Na stówę. Albo po prostu tutaj na tych, nie? Ale zrobił na werblu, słyszeliście to? Da! Jezus, ale czysto. Uwielbiam takie, uwielbiam po prostu, jak ktoś gra dokładnie. Nie jakieś, wiesz. To jest spoko, ale ja bardziej wolę, jak jest zwarte. Ja wolę. Ty możesz woleć inaczej, więc wiesz, pamiętaj o tym, co tobie się podoba. Tak, no i to jest crescendo na werblu, nie? Da! I na końcu jest stopa jeszcze z werblem, że jest...
Time we need to find some middle ground. It's always sex or suicide. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. First, in a face that said eyes to the
Tak, to już się powtarza. Tam była jakaś końcówka taka chyba w triolach. Zajebista. Tak po tomach przejechał. Kurde, ONA jest wszędzie, nie? Albo robi tak, albo robi... No chyba raczej z jedynek po prostu, bez flama. Nie wiem, jestem tak to jest w miksie osadzone gdzieś tam z tyłu, że tak do przodu podbiega, że jest chyba... Bo może być... Albo... Czyli jest różnica między tym, a tym. Albo w ogóle. No. To są tak zwane 32 jakby na triolach. Wszystkie te... Tandam. Dobra, co tam jest dalej, bo jakiś bridge się pojawił. Pojechał w oblachach. Zajebiste. Oh my god, no. Ale mądrze zagrane, bardzo mądrze. O Jezus, ale ciasno, ale dobrze. Brzmi jak z filmu dla dorosłych. Dobra, ja tam nie mam, bo tam jest na pewno jakiś mały spleszyk, splash China, coś takiego. Ale gdybym miał to pominąć, to jest... Muszę jeszcze raz.
Ja myślę, że to może z dwójek pakować. Czekaj, poczekaj chwilę. Tak, jeszcze wciska. Papr! Byś tak stary, stara, byś tak zagrał na sesji w Polsce, to by ci powiedzieli nie, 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 takie, nie, prosto! Zrób prosto, niech będzie tak jak zawsze jest. <laughs> Tu Ameryka, nie ma, to jest bezkompromisowo w ogóle. Co ty? Ach, cudownie jest to zagrane. Muszę czekać, muszę zagrać jeszcze. Tak, zajebisty patent. Szkoda, że nie mam tego. No ale nie no, pakuję tutaj w ten hi-hat. Zauważ, że jest różnica w ogóle w wyrazie tego, nie? Jak jest z ghostem i stopa musi być mocno wbita, bo jak zrobisz, jak jest z mocną stopą, a to jest z ghostem, a teraz bez ghosta, nie?
Spoko, zajebiste, spróbujemy to z nim zagrać, co?
Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. Dogs eating dogs, dogs eating dogs, dogs eating dogs. First,
Tak. Jakoś kończą jeszcze inaczej, czekaj, posłuchajmy. A, tak, to po prostu jakby dogadane, tu kończymy już, werblem. No spoko, ale zajebiste partie, naprawdę, wymagające, żeby to też trafić i przede wszystkim, żeby to też tak fajnie wyglądało. Tak jak kiedy Travis to gra. No, więc spoko. Ale to już jest bliższe mojemu graniu niż poprzedni odcinek, który robiłem ze Slipknotem, nie? Więc tutaj pewnie ci się wyświetli, zaraz na końcu to muszę sobie zobaczyć, a tyle, nie? Słuchajcie, jutro gramy w Żywcu z Agnieszką, w sobotę ma Tarnobrzeg i w niedzielę gramy w Gogolinie. Tak, dzisiaj mamy 18 lipca, no więc ja się zawijam. No, do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się w ogóle ta partia podoba i siema.